Ja versus jeden łowca. Cześć, z tej strony Arek Brawl Game BS. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest Kubaczyn. Halo?
Dzień dobry.
O. <laughs> No dobra. No i Maha und ale w Brawl Stars. Ja jestem na drugim koncie, bo daj to, bo zrobiłem na drugim koncie to, ale to konto po prostu to będzie botem, ja porobię. Jeszcze nie zobaczcie, czekaj, bo muszę porobić swoje drugie konto. <laughs> Dobra, no i lecimy. Okej. Ja muszę się dostać do klubów.
No, to
A Kubacja? Ja wygram, jak się dostanę do klubów, a Kubacja wygra, jak mnie... Nie, nie, nie. Jest, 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 wygrałem, dobra. Jeszcze raz się udało. No tak, ale prawie się udało. Prawie się Kubaczanowi udało, ale ja wygrałem, a więc robię cięcie i już w następnej gierce.
Na pewno.
Dobra, dobra, dobra. Widzowie. Tyk, tyk, Kubaczan, tyk. Ja się z tobą nawet pobawię.
A nie, bo nie mogę.
Się z tobą pobawię, dobra, już lecę tutaj na telepa. Zobaczcie, wiesz, że ty mnie teraz nie porobisz. Jeszcze poczekam, aż mi się załaduje ten długi zasięg. Bo na raz to przeleciał. O. Już mi się, widzowie, naładowało. I co, i co, i co? Wygrałem.
No to się jeszcze nie skończyło, la, la, la.
Oh no. Dobra, wygrałem, widzowie. Piszcie w komentarzu, zobaczcie to nubek.
Mam.
Dobra, widzowie, lecimy, lecimy. Zobacz, on ma B. L, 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 L. No nie, no, no, nope, nope. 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 <laughs> O, o, nie, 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 nie. O, o.
No i wygrałem.
Widzowie, jutro lecimy z rewanżem, w którym ja będę łowcą.